Witajcie, z tej strony Kris Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłkę, jaką otrzymałem z Turcji. Otworzymy, może zaprezentujemy, bo już pozwoliłem sobie ją otworzyć i sprawdzić poza kanałem. Możecie sobie sprawdzić. Jest to Turkish Post, a więc turecka przesyłka. Nie ostatnia na moim kanale, bo jeszcze kilka tureckich przesyłek się spodziewam. I co my tutaj mamy? Oczywiście przesyłka była dobrze zabezpieczona. Kartonik tutaj. Tutaj mamy podziękowania za wymianę oraz w takich oto dwóch saszetkach mamy karty limitowane z najnowszej edycji FIFA 365 2017. Tutaj pozwoliłem sobie wyjąć kilka stojaczków. Zaraz zobaczymy, ile będzie potrzeba. Otworzymy sobie pierwszą saszetkę. Niektóre z tych kart, jak już pewnie dobrze wiecie, ukazały się w Polsce, a dokładniej można było kupić na Cards Zone puszki, z których można było wyciągnąć bardzo fajne karty limitowane. No ja postanowiłem się wymieniać z tureckimi kolekcjonerami i mamy takie oto karty, jakie wymieniłem sobie. Mamy tutaj Aguero. Może sobie... O, jest to Aguero, Argentyna. Może to nie jest jedna z tych najrzadszych, ale również bardzo wartościowa w nordyckich produktach, z tego co widziałem, gdzieniegdzie była dostępna. Mamy tutaj kolejną kartę limitowaną, Rosenberg. Piękna karta. Z tego co ostatnio widziałem, ukazała się w Niemczech ta karta, ale nic się nie stało. Mamy również Neymara w karcie w reprezentacji Brazylii. To jest piękna kolejna karta do kolekcji. Może pozwolę sobie troszeczkę je odsunąć. I mamy kolejną saszetkę.
Następną kartą jest Pazdan. Michał Pazdan, Legia Warszawa. Pięknie. O, może tak. Kolejną jest Alexis Sanchez, Chile. Podobnie jak z Aguero, była dostępna w nordyckich produktach, ale również wartościowa limitka. I ostatnią jest GUDJOHNSEN. GUDJOHNSEN, który również tak jak Rosenberg pokazał się w blisterkach niemieckich, ale z tego co wiem, to te blisterki już pewnie niedługo będą rozkupione, a te karty znów będą trzymać jakąś tam wartość kolekcjonerską. No i oto 6 kart, które widzicie, otrzymałem w przesyłce tureckiej. Zapraszam Was na kolejne odcinki z przesyłek, a także z innych unboxingów. Pozdrawiam Was, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć.